No więc tak, żeby zobaczyć, jak co, co nieco działa. Mhm. Chciałem zaprosić, zachęcić Was do obsługi programu BAHN. Widać, że mam nadzieję, że to wszystko zadziała. A. Program ogólnie działa mniej więcej w ten sposób. Mamy komunikację miejską. Wszystko tutaj mamy. Można robić co się żywnie podoba. Można powodować wypadki, ale w sensie, że autobus się nie rozwali. Będzie najwyżej symboliczne zderzenie. Jakby kto chciał. Ja lubię jakiś porządek. Tu nawet można własne trasy budować. Ja tu na przykład budowałem trasę szybkiej kolei. Przepraszam. Wszystko. Sam rozbudowywuję. Wszystko zaznaczam. Ogólna rzecz, ogólnie rzecz biorąc, oznaczenia po prostu mają się mniej więcej. Kom Ten program jest zaznaczony w języku niemieckim, ponieważ próbowałem grać oprogramowanie po polsku, ale akurat nie wyszło. Można budować trasę za swoimi sposobami. Bierzemy my z głównego paska, który znajduje się w tym miejscu, gdzie pokazuje strzałką, i dany obiekt, na przykład poziome kreski, po których zazwyczaj autobusy jadą. Na, możemy na przykład zmienić trasę. Autobus pędzi tak, a potem można zrobić sztuczkę. Skok, pstrok, gotowe. Żeby włączyć, klikamy Waiter i czekamy, aż się odetnie. Może się czasami zawiesić. W moim wypadku to się często zdarza. Korzystam z programu Hypercam. Patrzcie, ten autobus pędzi sobie teraz tą trasą. dwieście cztery. Puk, puk, widzicie? Widzicie? Na tym polega właśnie cud Bahna. Ja to nazywam cudem, <laughs> haha, ale tymczasem to zwykła gra, którą można się bawić na przyjemności. Ja po prostu w ten sposób korzystam, no i dzięki temu, no wiadomo, co ja chcę powiedzieć przez to. Hmm, po prostu BAHN jest banem i tak, to tam. Uczę się dopiero teraz nagrywać Hypercamem, więc na razie to jest w połowie. Ja będę musiał ustawić sobie inaczej ekran, żeby miał na całość. No wiadomo, tak się kasuje. Klikamy tutaj zielony prostokącik i da, dany element. Kasujemy. Żeby wszystko skasować, całą mapę, czego ja nie zrobię, klikamy neun, czyli alles löschen. No, nie jestem dobry z niemieckiego, więc mogę źle czytać. Mniej więcej. Wszystko. To jest jak na razie testy Hypercama. Hmm.
O, teraz dobrze. Teraz na moment wejdę na YouTube'a. Tutaj jest mój kanał. Nie w całości, bo wiadomo, Hypercam napada. To trochę tymczasowe. Mhm. O, minimalizuję Hypercama. Po prostu wszystko to działa jak należy. Tymczasowo. Jeżeli nie było słychać mojego głosu, to znaczy, że miałem jakiś kłopot z wiadomo, z dźwiękiem. Co ja mam powiedzieć? BAHN jest bardzo fajnym programem do rozwijania komunikacji miejskiej, to w zależności kto się zdarza. Miłośnicy, tym, tym podobnie. Tak to wszystko tutaj rozwijałem. Teraz, żeby zapisać, piszemy z niemieckiego Speichern. I się zapisuje. Date Schreiben, znaczy się. Ech, no przepraszam, nie umiem po niemiecku do końca. Dopiero pierwszy raz wszystko. Teraz tam musi. E, żeby otworzyć daną mapę, klikamy Open Leiden i dalej wybieramy sobie z folderu. Ja na przykład mam przykład BAHN trzy osiem pięć, nie chciało mi się zmieniać folderu, bo ja mam wersję trzy osiem sześć beta dwa. I wybieramy daną Warszawę, na mapę. Ja wybieram w tym wypadku Warszawa dwa tysiące pięć z piętnastego maja. Tam źle zapisałem sobie folder, będę musiał go potem zmienić. Jeżeli się zawiedzie, to, to, to u mnie normalnie. Kłopoty z komputerem. Ale przechodzi po jakimś czasie. Mm. Tak mniej więcej komunikacja w Banie trzy osiem w tej starej mapie wyglądała. Znaczy, gdzie jest komunikacja? A, pamiętam, w zajezdni, którejś z tych zajezdni. Te tramwaje są tutaj swingi, mm, pesy znaczy się, oraz pumy, ten, pumy. Nie mylić z Pumeksem. Jak ktoś powie Pumex, więc w komentarzach, to wiadomo, że mogę kogoś trzepnąć. Klikamy w Verkehrslist, żeby zobaczyć, jakie mamy pojazdy. Najwięcej jest trzysta pięćdziesiąt osiem tramwajów typu wiadomo jakich. Pumy, dwadzieścia sześć tramwajów typu Swing. Mamy many, różne typy, Jelcze, Solarisy, pociągi i tym podobne. Dziękuję na wszystkim teraz za obejrzenie mojego filmu. Was wszystkich pozdrawiam. Udanego dnia. Pozdrawiam. DawidRolewski.